Dzień dobry moi drodzy, jesteśmy w Akademii Sportów Walki Wilanów, a ze mną, poznajecie tego pana? Albo może w tych okularach nie poznajecie, nie wiem. Kamil Minda, albo Minda, Kamil Minda.
A teraz lepiej.
Cześć Kamil, bardzo mi miło.
Siema, witam wszystkich.
Kamil, yy, pytałem o to trenera, ale ciebie nie było, więc nie znasz jego odpowiedzi wtedy tutaj, więc mogę dopytać ciebie. Kto, pytam ciebie jako co by nie było emerytowanego wojskowego, kto lepiej strzela? Trener Mirosław Okniński czy Kamil Minda?
Powiem politycznie, trener.
Tak trzeba.
<laughs> Krótko.
No dobra, a jeżeli chodzi o, o, o wojsko, bo tak naprawdę tym emerytem jesteś świeżo, to jest yy, ile rok?
Teraz niecały rok.
Niecały rok.
Niecały rok jestem emerytem. Mhm.
Można było spokojnie to połączyć, M M A i wojsko, gdzieś co ludzie tam na przykład w armii myśleli o tym, co robisz?
No było ciężko na początku, później były momenty dobre, to wszystko zależy od, te, od tych, od ludzi, no nie? Jacy, jacy są tam na górze, dowodzą, bo część była przychylnych, czy, czy część na przykład tam zazdrościła pewnie, powiem to szczerze, no teraz już mogę mówić wszystko. No było różnie, ale mimo wszystko jak tak były gorsze momenty i lepsze, ale już tak, jeśli tak całokształt mam podkreślić, no to wszystko było tak na plus, bo jednak trenowałem i jestem wdzięczny armii, że, że dała mi szansę trenowania i tam też startów, bo były te Mistrzostwa Wojska Polskiego, ja tam czterokrotnie zdobywałem te Mistrzostwo Wojska Polskiego tam w swoich tam czasach, kiedy tam byłem w służbie, uważam, że byłem jednym z lepszych zawodników w wojsku, którzy trenowali M M A i startowali. No ale wojsko rzeczywiście dało mi szansę, dużo amatorskich też walk tam zrobiłem, e, około trzydziestu gdzieś walk, także naprawdę wojsko da, dało taką szansę rozwoju w tym kierunku.
Dobra, jesteś gotowy na trudne pytanie?
Zawsze jestem gotowy.
Dobrze, to taka odpowiedź mnie cieszy, ponieważ dziś przygotowując się do tego przyjazdu, licząc na to też, że Ciebie tutaj spotkamy, obejrzałem sobie kilka rozmów starszych i tych um, świeższych z Tobą i a na przykład przed walką z apteką albo tuż po walce z apteką mówiłeś o tym, że to nie była zwykła walka, że to była sprawa honorowa, że to, co on robi i to, co on mówi, to poszło już za daleko. Te jego teksty, ty je cytowałeś, że tam przejmie kobietę trenera i tak dalej. Dla ciebie to jest nie do zaakceptowania. A Piotr Szeliga w klubie jest do zaakceptowania?
No, Piotr Szeliga?
Tak.
Piotr Szeliga personalnie do mnie nie, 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 nic nie mówi, nie uderza w moim kierunku. Tak naprawdę jeszcze go nawet nie widziałem, nie wiem, on jest u nas chyba trzy tygodnie, a jeszcze miałem w ogóle się okazji go spotkać. On trenuje, jeśli trenował, no to chyba jest na grupie tej wieczornej, a ja trenuję na zawodowej grupie. Także jeszcze nie miałem szansy nawet go z nim porozmawiać czy tam potrenować z nim. Nie wiem, to, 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 to wiesz, on nie atakuje mnie personalnie, on do mnie nic nie ma. Apteka y, atakował mnie, obrażał mnie, obrażał y, trenera, o, obrażał wiele osób, y, tam obrażał służby mundurowe. Y, także tu, tu, tutaj, tu, tu, tutaj mi zaszedł za, za, za skórę i taki chciałem właśnie, dla, dlatego chciałem mu tam pokazać że, że jednak to nie przelewki, że, że, że tutaj jeśli ktoś ma do mnie jakiś tam problem, no to później kończy tak, jak on skończył.
Dobra, Daniel Omielańczuk, to jest dla mnie duże, to jest dla mnie duże zaskoczenie, no bo wiadomo, jakie on ma doświadczenie z U F C, z K S W i tak dalej, a, ale on mówi, że Denis Załęcki to jest pierwszy rywal w jego karierze, którego szczerze nienawidzi. Chciałem Ciebie zapytać, czy też takiego rywala miałeś gdzieś w przeszłości, którego szczerze nienawidziłeś, czy był to Apteka, może ktoś inny?
No, ja rozumiem Daniela, no bo w tych konfrontacjach sportowych, w walce zawodowej na, na, no to nie ma takich sytuacji. Jest ich mało po prostu, kiedy mamy jakiś tam personalny jakiś problem do, do, do danej osoby, a jeśli wchodzimy właśnie w te friki, tak jak ja miałem możliwość walki z apteką, no to rzeczywiście tutaj był taki realny konflikt. Ja rozumiem też Daniela, bo on ma też taki realny konflikt, o, obydwaj sobie tam yy, między, wymienili się tam jakimiś tam yy, zdaniami tam i obydwaj się obrzucali i uważam, że, że ta walka naprawdę ma mega smaczek i yy, mam nadzieję, że, że Denis się mega przygotuje, bo, bo w, w ostatnich cza-, czasie go widziałem, był w bardzo słabej formie, a żeby z Danielem zawalczył, bo to jest naprawdę świetny zawodnik, to musi, nie wiem, wspiąć się na wyżyny i, i tam i pokazać naprawdę nie sto procent, tylko tam musi ponad, ponad sto dwadzieścia procent siebie dać, bo, no, bo będzie miał bardzo trudny, tru-, trudną walkę.
Czujesz się niedoceniany?
Ja?
Tak.
Całe życie jestem niedoceniany, się czuję i tak mi źle z tym. Muszę.
A tak zupełnie poważnie jako sportowiec, jako zawodnik?
<laughs> A co? No wiesz, no to czy czuję się niedoceniany. Hmm. Miałem ciężko w życiu tak ogólnie, no i uważam, że trzeba doceniać po prostu to, co się ma, że jest się zdrowym i tyle, no. Myślę, wydaje, że do, dobre walki do, przyjdą jeszcze, bo, bo nie siadam na laurach, ja cały czas walczę, trenuję i, i w końcu coś wystrzeli dobrego, no nie. Nie miałem łatwo, nie miałem łatwo, żeby trenować, nikt nie ma łatwo, żeby trenować w ty, tym kraju, bo żeby się wybić i w ogóle gdziekolwiek na jakiś poziom dojść, to trzeba mieć jakąś pomoc, zaplecze ludzi, dobrych ludzi, ja na takich ludzi do, też trafiłem yy, i mogę uprawiać ten sport, no nie.
A to jest tak, że ta praca też ciężka, wiadomo, na roli, to jest coś, co hartuje, co jest takim fajnym podłożem, punktem wyjścia, no bo jest jakaś krzepa, coś się z tego fajnego wynosi.
No jasne, no to dziedziczysz w genach tę siłę, no, naturalną, no. Ja, ja na to nie narzekam, mam jej dużo, po, poza tym dużo pracowitości, bo nikt się tam nie oszczędzał na, na, na roli, no nie, i ja pomagałem dużo tam na gospodarstwie u babci i, i teraz tej pracowitości yy, nie narzekam, jak, jak mnie coś boli, tylko trenuję dalej, trenuję, bo, bo, bo będą owoce tego dobre, no nie.
To prawda. A teraz też przechodząc dalej, bo ty trzy lata temu mniej więcej w rozmowie z Hubertem Mściwujewskim, jeszcze wtedy P L M M A, miałeś tę koszulkę i, i mówiłeś o tym, że na przykład twoim marzeniem jest...
Dawno, dawno zaglądałeś to, bo kiedy to...
No jak? No, mam od tego ludzi, mam od tego ludzi, pewnie.
No, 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 no przepraszam, że ci przerwałem. No, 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 no.
Sam tego nie robię. Nie, ale zupełnie poważnie, wiesz co?
Zaskoczyłeś mnie. Mhm.
Obejrzałem sobie to i bardzo mi się spodobało to, że mówiłeś tam, że twoim marzeniem jest U F C. A wiesz jak to jest? Mi się takie ambitne podejście do sprawy bardzo podoba, bo trzeba mieć marzenia, bo ta droga jest najważniejsza.
Mm.
Jest jakiś cel na szczycie góry, ale po drodze są fajne też bazy do zdobycia.
Masz rację, tak.
Yy, nadal masz takie podejście?
Tak, jak najbardziej stawiać sobie najwyższe cele, a po drodze zawsze coś osiągniesz. Ja wtedy rzeczywiście myślałem o tym U F C, ja nawet byłem blisko, bo walczyłem w walce o pasy, gdzie no niestety, no takie zrządzenie losu, no pogodziłem się z tym, bo za, y, zaszczepiłem się tę, tą szczepionkę, to, tego kowida wziąłem i wypadłem tak naprawdę z obiegu trzy tygodnie przed walką o pas oktagonu, gdzie y, dzwonili do mnie jacyś ludzie, menadżerowie z Brazylii, ze Stanów, y, czy chciałbym zawalczyć w, w U F C. No i ja mówię, że tak, oczywiście, że to, to, to jest moje marzenie. I, i no to poczekamy, jak pójdzie walka z Budajem. Teraz Budaj jest w U F C, ma cztery zero w U F C, a ja wygrywałem dwie rundy y, i jestem tu, gdzie jestem, no nie, ale, ale wiem, że, że no po prostu, żeby nie można się załamywać, no po prostu to była taka lekcja od życia, no nie. No to też właśnie to było to szaleństwo z tymi szczepionkami yy, i też w wojsku Kamil, rozkaz, masz iść się zaszczepić. No i nie miałem wyjścia, musiałem iść, yy, musiałem iść się zaszczepić i to mój organizm tak zareagował, jak zareagował, że chory byłem. Yy, jak yy, zawodnicy, który, którymi się bawiłem, to nagle zaczęli mnie rzucać po macie i jak szmaty mnie traktowali. Normalnie byłem, tak jakbym normalnie stracił wszystkie siły i ja nie byłem w stanie tego odzyskać yy, przez dwa tygodnie do, do, do walki, no nie. No trudno, tak miałem szansę, miałem szansę i no, ale to już było i żyjemy dalej, no nie.
Dobra, no to jedziemy dalej. Słuchaj, Denis Labryga, bo my często rzucamy, tak, tak, rzucamy takimi tekstami w tym świecie. On się ciebie boi, nie boi, ktoś się kogoś boi. Ale ja nie wiem, czy on się ciebie boi, ale na pewno docenia twoje umiejętności. Wiem, bo o tym z nim rozmawiałem. A dla ciebie ta walka z Denisem Labrygą, ewentualna, o której sobie też teraz porozmawiamy, to byłoby sportowe wyzwanie? Duże?
Denis, mistrz Polski kickboxingu, mistrz Europy, w K jeden, bardzo chętnie z nim mógłbym zawalczyć.
Mm.
Bardzo fajne wyzwanie, chłopak silny, wysoki, no czemu nie, no i tylko, że widzę jego podejście, on ma, ma takie czysto marketingowe podejście, bo zaczepia tylko słabszych, ale teraz już stał się takim pośmiewiskiem, no trochę mi szkoda tego chłopaka, no nie, bo tutaj go wszyscy, ci co nawet ten Marcoń, Marcoń nagrywa film, Natan, tak, na, nagrywa tam na niego i to już na, na naprawdę, to już to się staje komedią No i musi coś w końcu z tym zrobić i w końcu podjąć konkretne wyzwania, a nie gania jakiś tam, tam nawet nie wiem jak to nazwać, bo takich to, to już nawet nie jest freak, no to jak się a, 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 amator, youtuber, no a, a on zniża się do jego poziomu i tam się z nim wyzywa w internecie.
Natan, ta. Mhm.
Myślę, że to działa na, na jego niekorzyść. Tam go zapraszam na kiełbaski, no ten Denis, jak masz ochotę, to też ja Cię zapraszam na dobre kiełbaski. Czy lubisz takie, nie wiem, ja uwielbiam takie z dziczyzny, czy z takiej świnki takiej swojskiej, ale może ty inne lubisz kiełbaski, ale bardzo chętnie się z tobą podzielę. <laughs> Także zapraszam Cię. No, jak nie chcesz przyjąć walki, to możemy chociaż po przyjacielsku się na kiełbaskę spotkać. <laughs> No, tak, tak.
Ja nie mam nic do dodania, a nie chcę też psuć tej twojej puenty, więc już kończymy, bo też chcę porozmawiać z Adamem Oknińskim.
Dobra.
Bardzo tobie dziękuję, wszystkiego dobrego i dużo zdrowia.
Również.
Ty mówiłeś, że w końcu, w końcu chcemy zobaczyć tego pana w klatce, w ringu, gdziekolwiek, byle jak najszybciej.
A z... No, jak, naj, jak najszybciej.
I za jak najlepszą kasę. A czemu by nie?
Jak najlepszą kasę i jak najlepszy przeciwnik, żeby to fajnie się oglądało też dla kibiców.
Na jak?
Zobacz, co mi się tu stało teraz, teraz Ci powiem. Widzisz to rozcięcie?
Kto?
Kto?
Tak.
Nie zgadniesz tutaj z klubu.
No to od razu mi to przyszło na, na myśl, że Piotr Lizakowski.
Lizak, yy, latające kolano. Ale kurde, miałem wam nie mówić, bo...
Teraz jak to powiedziałeś, Marcin Najman w strachu.
No właśnie, Marcin Najman w strachu, bo to była technika na Marcina. <laughs> Latające kolano, ale dobra, zdradziłem to, trudno, ale pilnuj się, Marcin, będą na pewno.
Będą też inne techniki na pewno. Kamil, bardzo tobie dziękuję.
Dobra, dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, hej.
Przyjemność. Wszystkiego dobrego. Dzięki, cześć.